Rysować. O właśnie, potrzebuję jabłko. Po co?
Hey!
Widziałyście logo na telefonie? Jak można obejść się bez jabłka? W dodatku nadgryzionego.
Fantastic! Excellent!
Dziewczyny? Czas się skończył. Pokażcie pracę. To nie ja go podarłam. Starałam się. Nieważne, jest straszny. Ja też nie zniszczyłam swojego rysunku. Nie nadaje się. Podoba mi się jednak praca Jess. Jest oryginalna i zabawna. Jess, nagroda jest twoja.
Give me a...
Mówiłam, że telefon będzie mój. Zazdrośćcie. To naprawdę iPhone. I jest mój. Jaki piękny. Tylko jakoś tak pachnie czekoladą. To dziwne. On jest czekoladowy. To nawet lepiej, bo jestem głodna.
Yum, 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 yum.
Jestem geniuszem. Teraz mam nowego iPhone'a, podczas gdy one zachwycają się czekoladowym.
Mmm.
Gdzie jest więc prawdziwy telefon? Co? Ja nic nie wiem. Nie wiem, o czym mówicie. Muszę lecieć. Stój, oszuście!